Pokój i dobro. Witam wszystkich na dwusetnym osiemnastym spotkaniu z cyklu Głos Biura Promocji Kultu Męczenników z Pariacoto. Dzisiaj mamy drugiego lutego dwa tysiące dwudziestego piątego roku i znajdujemy się w Pogódkach w parafii pod wezwaniem Świętych Apostołów Piotra i Pawła. Dzisiaj obchodzimy święto Ofiarowania Pańskiego, a w tej parafii dzisiaj odbywa się również uroczystość przekazania relikwii pierwszego stopnia, czyli cząstki krwi pierwszych polskich misjonarzy męczenników, błogosławionego Zbigniewa Strzałkowskiego i błogosławionego Michała Tomaszka. Zapraszam do obejrzenia relacji z tego wydarzenia.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Pokój, dobro. To franciszkańskie nasze pozdrowienie. Nie ukrywam, kochani, że ściska mi gardło pierwszy raz. Uczestniczę w takiej uroczystości, to u was. Tak wam się przytrafiło. Z Bożej łaski. Jak brat Jan powiedział, nie dwóch nas jest, ale czterech. Doczekaliście. Pierwsi polscy misjonarze, męczennicy są pośród was błogosławieni. Są pośród was i zostaną z wami na zawsze. W tej szczególnej, wzruszającej chwili, przecież i dla nas, ale dla was szczególnie, pragnę więc odczytać dokument, dekret, specjalny dekret przekazujący właśnie relikwie naszych franciszkańskich misjonarzy, męczenników waszej parafii pod wezwaniem świętych apostołów Piotra i Pawła. Dekret.
Przekazujący wam relikwie. Prowincjał prowincji świętego Antoniego Padewskiego i błogosławionego Jakuba Strzemię Zakonu Braci Mniejszych Konwentualnych Franciszkanów w Polsce. Niniejszym przekazuję relikwie pierwszego stopnia błogosławionego Zbigniewa Strzałkowskiego i błogosławionego Michała Tomaszka oraz certyfikat autentyczności relikwii krwi dla parafii pod wezwaniem świętych apostołów Piotra i Pawła w Pogódkach. Ojciec Mariusz Kozioł, prowincjał, Kraków, drugiego lutego dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Oto dekret. Przekazuję go księdzu Dawidowi. Są pośród was orędownicy, którzy będą ciągle o was pamiętać przed Boskim Majestatem. I relikwie naszych błogosławionych męczenników przekazuję księdzu Dawidowi.
Samo słowo męczennik jest piękne. Po grecku martyr to jest męczennik po naszemu. Dosłownie znaczy świadek. Ojcowie Michał i Zbigniew są świadkami miłości Chrystusa. Miłości do końca. Miłości na zawsze. Kiedy czytamy Boże Słowo, szczególnie ostatnią wieczerzę, kiedy Chrystus jest z uczniami w czasie ostatniej wieczerzy, nam mówi Boże Słowo, do końca ich umiłował. Oni do końca umiłowali Chrystusa i tych, których postawił im, aby im Jego głosić.
Mam nadzieję, że ojcowie Michał i Zbigniew będą nas uczyć w parafii miłości do końca, miłości zawsze, miłości do Jezusa po wszystko, po kres naszego istnienia. Mam nadzieję, że zaproszą nam z parafii powołania kapłańskie, zakonne, misyjne, do życia konsekrowanego, abyśmy mieli otwarte serca, aby jeszcze bardziej, jeszcze piękniej, jeszcze mocniej kochać Jezusa, aby tej miłości nam nigdy nie zabrakło. I jak będzie się nam wydawało, że moje serce już więcej nie da rady, to aby dzięki ich wstawiennictwu Pan nasze serce poszerzał. Dziękuję bratu Janowi, dziękuję ojcu Markowi za obecność, słowo, świadectwo. Niech bracia męczennicy, którzy tutaj w tej parafii już pozostali, będą pewnymi orędownikami nas wszystkich w niebie. Dziękuję.
I to już wszystko w tym spotkaniu. Zapraszam na następne. Zapraszam do oglądnięcia stron internetowych poświęconych męczennikom. Linki znajdziecie na końcu tego filmu. Zapraszam do subskrypcji kanału Michał i Zbigniew. Dzięki temu będziecie na bieżąco otrzymać informacje o wszelkich nowych filmach pojawiających się na tym kanale. Zapraszam również do ściągnięcia aplikacji mobilnej Męczennicy z Pariacoto. Tam możecie wpisywać swoje prośby, podziękowania i świadectwa. Niech bracia męczennicy z Pariacoto wszystkim wam błogosławią. Pokój i dobro.
Na wieki są, oni tutaj są, są nadziei promiennym znakiem. Ich krew do nowego życia budzi nas.
Oni tutaj są, są nadziei promiennym znakiem. Ich krew do nowego życia budzi nas.